Witamy wszystkich bardzo serdecznie na kanale PRESTIŻ ŚWIADOMOŚCI. I dzisiaj mamy bardzo nietypowy temat, odmienny, co myślę, że całkowicie odmienny od tematyki, która była tutaj poruszana dotychczas, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiać na temat Sfinksa. Skąd ten temat? Dlaczego taki temat dzisiaj?
Ten temat wziął się odnośnie naszej rozmowy z Łukaszem Kulakiem podczas zaproszenia nas na jego kanał. I tam poruszaliśmy różne tematy i okazało się, że jest więcej pytań niż odpowiedzi, więc tutaj wzięliśmy jeden temat na warsztat, którym jest tak zwany Sfinks. I w tym nagraniu odpowiemy, czym był, kiedy powstał i do czego służył.
No bo tak, Sfinks to jest posąg, który przedstawia postać lwa z twarzą ludzką i jest to potężny posąg, bo to jest monument o rozmiarach ponad 70 metrów długości i 20 wysokości. Egipt słynie z tego posągu. I pomimo zaawansowanej technologii, którą dysponujemy w obecnych czasach, to nadal jest on tajemnicą. Wciąż nie ma odpowiedzi na pytania, kiedy powstał, po co i kogo w ogóle przedstawia. Bo mnie samą to ciekawi, dlaczego jest to połączona postać lwa i człowieka. I tak jak sam zauważyłeś, jest więcej pytań niż odpowiedzi. Nawet nie ma dokładnego datowania powstania tego posągu. Dlatego nasza rozmowa jest bardzo ciekawa na ten temat, ponieważ udało nam się odczytać pewne informacje w tym temacie. A więc to nagranie można tak powiedzieć, że jest to odkrycie tajemnicy Sfinksa. Skupiliśmy się na Sfinksie, ale wiemy doskonale, że jest to element większej całości, większej historii, ale w tym nagraniu skupimy się tylko na Sfinksie i o tym będziemy mówić. Więc to, co nam się udało tutaj odkryć, to to, że Sfinks to jest mocny, wyraźny symbol miejsca w czasie, datowanie i Paweł, ty to tutaj będziesz teraz rozwijał.
Tak, dziękuję. Więc ten Sfinks, którego dzisiaj możemy obserwować, zwiedzać na płaskowyżu Giza, został zmieniony odnośnie jego pierwotnej formy. Bo jego pierwotna forma wcale nie miała głowy tak zwanego faraona, władcy czy króla, tylko była to głowa lwa. I to jest klucz do otwarcia informacji na temat tego monumentu, tego posągu.
Czyli jest to mylne założenie, że ten posąg przedstawia pół lwa, pół człowieka, tak jak to cały czas jest sądzone?
Oczywiście on na dzisiejszy moment obrazuje lwa z głową istoty ludzkiej, ale pierwowzorem był sam lew, sam posąg lwa. I tutaj odpowiemy, dlaczego tak było. Bo ten monumentalny symbol, który miał przetrwać ery.
Dlatego jest taki potężny, wielki, bo to miało być wyraźne i to miało przetrwać.
Dokładnie. On sam w sobie jest podpisem, datowaniem i odpowiedzią, kiedy powstał. W erze lwa, czyli w astrologicznym cyklu, który możemy datować między 10 625 lat a 12 775 lat, licząc od teraz. Bo w tym okresie była tak zwana era lwa. I te istoty, które go wykonały, zrobiły go na przełomie tej ery. Czyli już jesteśmy blisko 13 tysięcy lat wstecz. I to jest właściwe, prawdziwe datowanie tej struktury zwanej Sfinksem.
Czyli ten monument, ten posąg tego Sfinksa to jest tak jakby datowanie, czyli to jest tak jakby podpis tamtego czasu.
Dokładnie. Kiedy powstał, w jakiej erze. Ale to miało swoje specjalne zadanie.
No właśnie, w jakim celu to powstało?
Powstało to w celu upamiętnienia, przestrodze i przekazania informacji na przyszłe ery. Bo on powstał dlatego, żeby nie zapomnieć o zdarzeniu, które spowodowało, że te istoty zbudowały coś tak potężnego i żeby przetrwało tak długi czas. Tutaj ma to bezwzględny związek z tymi piramidami w Gizie. Mówię o tych trzech, bo piramid jest wiele, ale musimy jakoś skoncentrować tą odpowiedź, bo informacji jest więcej niż możemy tutaj w tej krótkiej tu wypowiedzi przekazać. Ale z mojego doświadczenia badawczego Sfinks i te trzy piramidy to jest równe datowanie.
Mhm. Bo te piramidy to jest jak obserwatorium do obserwowania nieba, czyli zjawisk astrologicznych, ale głównie tutaj chodziło o słońce.
Tak, już wyprzedziłaś wszystkie <laughs> tutaj odpowiedzi, które sam bym chciał tutaj podać. Tak, cała konstrukcja tych trzech piramid, oczywiście z tą symboliczną budowlą, jaką jest Sfinks, czyli podpisem w czasie, kiedy był.
Bo kształt piramid też nie jest bez znaczenia, prawda?
Oczywiście sam kształt jest sam w sobie wymowny, bo to jest najlepszy stosunek wytrzymałości do wielkości, która najłatwiej przetrwa bardzo dużo w czasie. Tu dochodzimy do sedna sprawy. Dlaczego taki kształt tych piramid? Nie dość, że one właśnie wskazują, jak wspomniałaś, na to, co jest nad nami, czyli na nieboskłon i te wszystkie istoty, które nazywamy gwiazdami, żeby śledzić ich położenie i obserwować ich ruch, bo w takim celu powstały te piramidy, jako obserwatorium. I tutaj można sobie zadać pytanie, dlaczego coś tak monumentalnego powstało, aby śledzić i obserwować pozornie stałe rzeczy i tak odległe. Ano właśnie, żeby nie doszło do tego, dlaczego powstały te piramidy, czyli do resetu, bo te istoty, które powzięły taki wysiłek, zbudować coś tak monumentalnego i tak solidnego, zrobiły to właśnie po to, żeby było to pamiątką, przestrogą dla następnych cywilizacji i er, ze wskazaniem, żeby obserwować, co się dzieje w tej przestrzeni nad nimi, żeby nie doszło do kolejnego resetu. Dlatego jest to tak potężne, tak dokładne, tak solidne. I dlatego możemy to dzisiaj badać, obserwować czy podziwiać, ale mi się nie zdarzyło, żebym gdzieś usłyszał bądź dowiedział się o tych informacjach, które wam tu przekazujemy.
Mhm.
Bo oni te piramidy oficjalnie datują na 2000 lat przed naszą erą, gdzie same ślady erozji i kataklizmu uniemożliwiają takie datowanie. Więc warto wziąć to pod uwagę, że to są tylko ich teorie i wyobrażenia tych tak zwanych naukowców, archeologów czy egiptologów.
Czyli mamy piramidy jako budowle służące do obserwowania i chodziło tutaj o to, że kształt i budowla tych piramid musi przetrwać wszystko, i resety, i kataklizmy, wszystko musi przetrwać jako informacja dla innych przyszłych pokoleń, a sfinks, który jest obok, jest podpisem w czasie, jest datowaniem, jest tak jak my na dokumencie dajemy podpis i datę, kiedy to zostało zrobione, wykonane.
Oczywiście, że tak, bo oni nie używali pisma arabskiego, klinowego, tylko posługiwali się symboliką w takiej skali, że dla nich to było dobitne, wymowne i każdy wiedział. Ale przez te ery, bo mówimy o tysiącleciach, zostało to oczywiście niewykorzystane i doszło do kolejnego resetu.
Mhm.
Bo ta cywilizacja tak zwana egipska to są tylko ludy, które napłynęły na ten obszar, który kojarzymy dzisiaj z tym kompleksem Giza i z tą wielką piaskownicą. Czyli nie odrobiły żadnej lekcji, nie wykorzystały tych informacji zawartych w tych konstrukcjach.
Mhm. Czyli nikt nie odczytał tej informacji, że piramidy to narzędzie zegarowo-astronomiczne i że na to należy zwrócić uwagę i tak jakby tym się posługiwać do tego, aby właśnie nie dochodziło do tak zwanych kolejnych resetów.
Oczywiście chodzi o to, żeby śledzić wędrówkę Słońca na nieboskłonie. Bo te same trzy piramidy odwzorowują pas Oriona, czyli układ gwiazd, który jest linią wiodącą ku Słońcu, jak ono się zachowuje podczas różnych przesileń. W samej piramidzie są różne otwory, szyby, które służą do tego, żeby w odpowiednim czasie w roku odpowiednie światło, czy słońca, czy gwiazdy wpadło. I oni tak to obserwowali. To jest oczywiście jedna z wielu funkcji tej zaawansowanej struktury, jaką jest piramida, tak? Bo w każdą by trzeba było wejść, odczytywać, tak jak w każde urządzenie, bo to jest technologia. To nie jest żaden grobowiec i nigdy nie był, gdzie jest uczone i przekazywane to dzisiaj dzieciom w podręcznikach szkolnych. Więc taka jest jakość tak zwanej edukacji i kultury, czyli brak właśnie tej jakości. Ale sednem sprawy jest to, że to była technologia obserwacyjna, nieboskłon.
Narzędzie zegarowe, zegarowo-astronomiczne.
Oczywiście, żeby w miarę możliwości mieć informacje odnośnie ewentualnych anomalii które mogłyby doprowadzić do kolejnego resetu, kataklizmu, powodzi, fali uderzeniowej, takiej, jak zaskoczyła tych, którzy to zbudowali, bo tutaj warto wspomnieć właśnie, bo ci, co to zbudowali, byli odpowiedzialni za to, właśnie przetrwali coś takiego.
Którzy przetrwali, przeżyli.
Dlatego zadali sobie tyle trudu w takiej skali, w takiej jakości i w takim monumencie, żeby to zostało niezapomniane i nie doszło znowu do takiej tragedii. Ale jak wiemy, no, ku przestrodze.
Ku przestrodze, tylko że to nie jest, nie, obecnie w ogóle nie jest to zrozumiałe, dlaczego takie monumenty właśnie piramidy i ten sfinks, czyli te monumenty powstały ku przestrodze ze wskazaniem właśnie datowania czasu, ale ta informacja tak jakby, wiesz, się rozmyła, nie jest odczytana. Więc podsumowując, piramidy i sfinks jest to symbol, dowód ku przestrodze. To musiało przetrwać, dlatego jest to monumentalne, dlatego kształt tej bryły piramidy jest taki, a nie inny, bo to musiało przetrwać właśnie resety, kataklizmy przyrodnicze, żeby to nie utknęło pod warstwą piachu. To musi być widoczne dla wszystkich przyszłych pokoleń. I jest, tylko my tego nie rozumiemy. Co to jest, po co to jest, kto postawił kto zbudował te budowle, te monumenty potężne. Więc tak jak powiedziałeś, ten system wiedzy, zrozumienia tego, no jest żaden w tym <laughs> momencie.
Oczywiście, ani razu nie zostało to wykorzystane na korzyść żadnej cywilizacji, bo jak wiemy, te piramidy mają ślady kolejnych resetów.
Ale przetrwały dzięki temu, że właśnie są w kształcie.
Ale one dalej przetrwały.
I to, co ciekawostką jest, to, co jest jeszcze ciekawe, że ten kształt tych piramid, no to nie jest tylko ta przestrzeń, która teraz jest przestrzeń Gizy, obszarem Gizy, tylko w innych rejonach całego świata też były takie budowle właśnie w kształcie piramidy.
Oczywiście w różnych kulturach, czy w Ameryce Południowej, czy w Azji, oczywiście też mamy strukturę piramidalną z tych samych powodów, ale to dowodzi tego, że ci, co to wykonywali, mieli ze sobą kontakt, bądź były ich grupy, bo to jest na pewnym pierścieniu, równoleżniku, te formacje piramidalne. Bo z dodatkowych informacji, ponieważ w tamtej erze, czyli z okresu astrologicznego lwa, tak, To był najbardziej sprzyjający do funkcjonowania obszar, bo tam, gdzie wtedy powstawała piramida czy kompleks Giza, to był teren sawannowy.
Taki umiarkowany,
Tak? Tam była woda, tam były trawy, nie było to jakoś bardzo zadrzewione. Taka
sprzyjający klimatycznie
preria, tak, żyzna sawanna. I taki był wtedy klimat w tamtym miejscu. I najbardziej odpowiadający stworzeniu społeczności, cywilizacji i tych monumentów, arcydzieł, technologii, inżynierii, wiedzy. Same te budowle, czy sfinks, czy piramidy, one same w sobie są wymowne. A te wszystkie hieroglify i te symbole to są tylko tak jak graffiti poprzed następnych <laughs> cywilizacji, które spotkały się z czymś takim. Więc nawet współczesna nauka ma problem, żeby znaleźć dowód, że tak zwani Egipcjanie, których my znamy z muzeum, oni tego dokonali. Nawet oni nie przypisywali sobie, a ich cywilizacja jest datowana na 3, może 4, a gdzie 10, 13 tysięcy lat temu. Więc tutaj mamy bardzo dużą różnicę informacyjną. No i wnioski jak zawsze należą do Was. Czy przyjmiecie narrację oficjalną, czy alternatywną, która jest bardziej rozszerzona niż ta konwencjonalna.
i wyjaśniająca, dlaczego to powstało, w jakim celu i dlaczego ten postać lwa, tego sfinksa obok piramid. No właśnie dlatego, że było to zrobione, jest to podpis daty, podpis osadzenie w czasie, czyli jest to wskazówka do datowania.
Konstelacja astrologiczna, która jest w granicach 2150 lat. To jest taki okres astrologiczno-astronomiczny, jakby ktoś wolał. No i właśnie w tym przedziale czasowym powstały te dzieła, można to nazwać śmiało, że to jest dzieło, które przetrwało do dzisiaj. I na przykład jak niektórzy badacze mają problem, widzą jakąś budowlę, gdzie są byki, no to właśnie o to chodzi. To jest klucz do odpowiedzi, kiedy to powstało, w jakiej erze.
Mhm.
A poza nami tutaj nikt nie odpowiedział na to pytanie, bo ludzie patrzą na datę w postaci lwa czy byka, no i nic nie widzą. Dlatego ta konwencjonalna nauka pisze kolejne książki z książek i tylko rozwadnia temat, nie dając żadnych odpowiedzi. Dlatego jest brak jakości informacyjnej, który doprowadzi do kolejnej zagłady tej cywilizacji, o której mówiliśmy na kanale wraz z Łukaszem. No i często poruszamy ten wątek u nas na nagraniu,
Mhm.
że ten brak jakości, pamięci, świadomości doprowadzi do kolejnego zdarzenia, czyli tak zwanego resetu i wszyscy będą zaskoczeni. Taki sarkazm. Tak jak zaskakiwało to poprzednie cywilizacje, a nie musiało. Ale
Bo tamte istoty ludzkie zadały sobie wiele trudu właśnie, żeby przestrzec dzięki właśnie tym monumentom, przekazać tą informację, na co należy zwracać uwagę, jak pilnować, obserwować i tak dalej, ale no ta informacja
nie została wykorzystana.
nie została wykorzystana.
Tak, tu jeszcze dodam na marginesie, że oczywiście dysponowały resztką swoich możliwości i technologii sprzętowych, dlatego to mogło powstać. To było fizycznie robione, więc tutaj daleki jestem z własnego badania tematu od jakichś kosmicznych receptur i odpowiedzi na ten temat. Ale to zawsze może każdy sam zweryfikować.
Tak. Także zachęcamy, jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to oczywiście zapraszamy do kontaktu mailowego i jeżeli nasi widzowie uznają, że taki temat jest interesujący albo właśnie podobne tematy są interesujące, to myślę, że będziemy mogli tutaj to rozwijać i zrobić jeszcze kilka nagrań, bo Ciebie te tematy fascynują, więc jeżeli myślę, że będzie to ciekawe, jeżeli nasi widzowie dadzą nam znać, czy tak, czy nie, czy interesujące i tak dalej. A w tym momencie, a teraz myślę, że pożegnamy się z naszymi widzami. Bardzo dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym ciekawym nagraniu.
Pozdrawiam serdecznie.